PiS wygrało wybory rok temu, oczywiście rząd powstał trochę później, no ale można w pewnym uproszczeniu powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość rządzi już od 12 miesięcy. No i wiadomo, jak to przy takich okazjach, partia rządząca jest sobą zachwycona, opozycja krytykuje na potęgę. Nieszczęście polega na tym, że poza ugrupowaniem, bo nie partią, Kukiz 15, pozostałe dwa duże ugrupowania opozycyjne, czyli Platforma Obywatelska i Nowoczesna, utrzymują swoją krytykę na tak absurdalnie niskim poziomie, że ona nie pełni żadnej roli kontrolnej, no bo w normalnie dobrze działającej demokracji krytyka partii opozycyjnych powinna pełnić rolę kontrolną wobec partii rządzącej. Tutaj z niczym takim nie mamy do czynienia. Właściwie wygląda to jak wyścig w filmie Głupi i Głupszy, który będzie tym głupszym pomiędzy tymi dwoma partiami. Natomiast to, czego bardzo brakuje, to głos rozsądnego liberalizmu, rozsądnej, liberalnej krytyki obecnej władzy, ponieważ ona poszła dokładnie w takim kierunku, przed którym ja w swoich tekstach jeszcze przed wyborami pisanych przestrzegałem wielokrotnie. Poszła w kierunku bardzo silnego etatyzmu, bardzo silnego wejścia państwa w różne dziedziny życia, gdzie niekoniecznie państwa potrzebujemy i chcemy. Najnowsza emanacja tego trendu to są pomysły na regulacje dotyczące aptek, czyli zakaz prowadzenia sieci aptecznych jako spółek kapitałowych, a do tego takie kwiatki jak rozdzielenie aptek, czyli jedna apteka od drugiej co najmniej kilometr. To jest oczywiście tylko przykład, bo gdybym miał wymieniać wszystkie tego typu działania rządu PiS, to wymieniłbym ich bardzo dużo. To nie jest dobra tendencja, to jest uczenie obywateli tego, że państwo myśli za nich, że państwo decyduje za nich. To jest założenie, przyjmowanie założenia, że obywatele to są głupiutkie dzieci, które trzeba uczyć, którym trzeba pomagać, których trzeba pilnować na każdym kroku. Tak nie jest. No ale niestety ten głos rozsądnej, liberalnej krytyki nie wybrzmiewa, bo jak powiedziałem, poza ugrupowaniem Pawła Kukiza, gdzie pojedyncze osoby próbują takie wątki podejmować, nie ma dzisiaj w Polsce niestety opozycji, która z takich pozycji potrafiłaby partię rządzącą skrytykować. No więc cóż, w tej sytuacji tę rolę muszą wziąć na siebie niektórzy komentatorzy, tak jak niżej podpisany.